Siemaneczko, z tej strony Neressia i witamy was razem z Coolphonem i Bloczem w Human Fall Flat. Mimo że teoretycznie już nas tu nie ma.
Wiggle, wiggle, wiggle. Tu, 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 tu.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle.
<laughs> Mimo że jakby teoretycznie nas tu już nie ma, a kto widział odcinek u Coolphona, ten doskonale wie dlaczego. No ale jesteśmy.
Jak nas nie ma, jak nie ma, jak jesteśmy, jak nas nie ma.
No bo...
Ale
Poszedłem do domku tylko po to, żeby się schować tak dla beki. Po czym się okazało, że tam coś jest.
<laughs>
coś ty to wydarł w ogóle, jakiś kawałek dachu.
Właśnie nie wiem, leżało tam.
No zepsuł dach, co za gość, no.
Kawałek dachu. Ale to i tak nie damy
Ale leżało to! Tu,
Tak?
rady tym przejść.
tam gdzie nereś stoi.
Dobra, ale co?
Co my mamy z tym zrobić?
Au! Nie wiem.
Ja
Nie podoba mi się ten dream.
<laughs>
bym to wyprowadził z domu.
A co, na spacer?
A u góry?
No tak jakby.
Tutaj?
Ja myślę, że w drugą stronę.
Tak, chyba tak.
Mogę się mylić, ale chyba w drugą stronę trochę deska jest właśnie, no.
<laughs> Jak fajnie spadłeś, Coolphonik. Bloczu, a po co to wniosłeś znowu do domu?
No. Bo nie dało się tego wyciągnąć tak tam, bo się blokowało o drzwi.
Aha. Bo to chyba faktycznie tutaj trzeba wynieść. A tutaj?
Właśnie kminie jak?
Dziurą w ścianie.
Normalnie połóż na ziemi, przesuń.
Tylko że tutaj jest próg.
Aha.
To bym to wyniósł już dawno, gdyby nie ten próg.
No to celuj. Mam to zrobić?
Coolphone, mówisz, że tutaj się nie da przeskoczyć? Okej, dobra, nie da się.
No nie. <laughs>
Okej. Ja bym to bokiem zrobiła.
No, do góry na razie podnieść. O, to, idzie, idzie, idzie.
Okej. Elegancko.
Ekipa wyprowadzkowa.
Tak. Aż
Wyprowadzi każdego z równowagi. Utknęło.
jak utkło. Nie utkło, tylko trzeba wyciągnąć.
Wyszarpywnąć.
Może trochę do mnie. O, no dało się. No jednak jak mrówki.
Elegancko. O.
<laughs>
<laughs>
Tylko Bloczu nie zrzuć tego, proszę cię. <laughs>
Czekajcie chwilkę.
Bo to było trudne.
Jak stoisz na tym, to tego nie podniesiesz, wiesz?
<laughs> Jak to nie podniosę? No co ty?
Czekaj. Może.
<laughs>
O! A, puść mnie!
A bo ja ciebie trzymam. <laughs> Coolphone, coolphone, nie zrzuć. Ale to nie sięga tam.
Jeszcze mam miejsce.
Okej.
Ho, ho. No hello.
Uff, dobra. Poczekajmy chwilę na Blocza.
Nie ma co czekać.
Nie ma co czekać, trzeba robić.
No pewnie.
Dobra.
Chyba tam. Uj! O nie!
Co nie?
O! Dobra, udało się.
Zapisało się.
Wiem, że spadłem. Tak, nie skacz na to szare tam, bo to jest skos.
Dobrze.
Pięknie.
<laughs> I za nohal.
<laughs> Taki smutny idzie.
<laughs> I za nohal. Bloczu, widzę, że nas dogoniłeś.
Nie podoba mi się ta woda tutaj, ale okej. Bloczek i smutny idzie, nie?
Bloczu?
<laughs>
<laughs> O nie.
Oj.
Bloczu?
Puść mnie!
Nie, bo poszedłeś beze mnie.
Puść mnie.
O.
Ha! Ja umiem wspinaczkę.
To jest lód. To nie jest woda.
Jak lód. Nie. <laughs>
Nie, to jest woda. A nie, to jest lód. <laughs>
<laughs>
Bo wszędzie mamy lód!
Tup, tup, turururu. Ale się fajnie jedzie.
Lód!
Gwiazdy tańczą na lodzie. Na razie chodź, ja cię tu podsadzę.
<laughs>
Okej.
O nie, nie zaskoczyłem.
<laughs>
Nie, dobra.
To się nie uda. La, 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 la. O.
O, Kubuś.
Tak. <laughs> Dobrze. Give me hand.
<laughs>
Podaj mi pomocną dłoń.
Czekaj, czekaj, czekaj. Może być noga?
<laughs> Nada się. Dobra, bo nie mogę się bujnąć.
To łapaj.
O nie, nie tą rękę puściłam.
<laughs> Oczy, jak się szarpie.
Chwila. Bujaj się, Nereś, bujaj się. Okej.
To jest trudne na tym lodzie.
No.
Ale tu się da wejść.
Żeby...
Da się wejść samemu na takie
Och.
Kulfon, weź mnie za łeb.
ściany. Same rzeczy, teraz weź mnie za łeb.
<laughs>
<laughs>
Ja ci dam.
Same parkury nam dzisiaj postawili.
No.
Żadnych logicznych zagadek, tylko skacz, skacz, hop, hop.
Hopsaj, hopsaj.
Hi! Hi!
Ale ta muzyka tutaj.
No.
Epicka jest, to fakt. I co dalej?
Ej, ludzie, przecież to jest lód. Po co wy to przeskakiwaliście?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, odruchowo.
A, bo to tutaj się idzie. Tu coś jest. Pit, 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 pit. Hop, piecyk.
O piecyk, zagrzejemy się. Ale wieje przez okno, patrz.
Wow!
No siema.
To ja zamknę to okno.
Bloczu! O!
To jest metalowe. Czekaj, ja to mogę stopić w piecu?
Możesz to rozgrzać, przez co podpalisz deski.
Brzmi logicznie.
Fajny regał. Biorę sobie do domu. Patrzcie to.
Aha, okej. Rozumiem na razie.
Ja chciałam po prostu regał do domu sobie wziąć.
Aha, a to są drzwi, czyli ja to niepotrzebnie rozgrzewam, tak?
No.
Tak.
A ciekawe, czy to się w ogóle rozgrzewa.
Ale rozgrzewaj. Doceniamy twoje zaangażowanie.
To się nie chce rozgrzać.
Coolphone, rozgrzewaj. Albo nie, nie rozgrzewaj, bo tutaj są pochodnie do wzięcia.
O, Kuba.
To się nie chce rozgrzać.
Pójdziemy, bo to są pochodnie, trzeba będzie je zapalić. Wiesz co, trzeba sobie kartonik chyba wziąć w Bloczu.
A czym my je zapalimy?
No tym piecem.
Piecem?
No dobrze, ale... Aha, a to może z ogniska coś, co? Nie?
No ale to... Ognisko trzeba rozpalić, żeby nam się to wejście roztopiło.
Mhm. <clears throat> Brzmi logicznie. W sumie.
No, dosyć.
A to kartonik zostaw. <laughs> Ale to wiesz, jak Bloczu przyniesie jedną pochodnię, to możesz ją odpalić od tej, nie?
<laughs>
Chyba.
To poczekam.
Ciekawe, na ile ten lód jest w ogóle odporny, nie?
A wziąłeś ten?
Tak.
Wygląda na dość odporny w sumie.
Aha. Ale gdyby tak tutaj...
Bloczu, jak ci idzie?
Już lecę.
Dobrze. Kulfonika, mógłbyś mi ten kartonik tam postawić? Żebym mogła odłożyć później tą pochodnię?
Już? Czekaj, bo próbuję wyłamać ten lód, ale się nie udaje.
<laughs>
Jasne, już ci... O, przepraszam! Trochę nie tak?
Dziękuję.
No. No to wystarczyło podpalić ognisko. <laughs>
No, polez z tą pochodnią.
Wiecie, gdzie jestem?
Gdzie?
Gdzie?
Przed domem.
Na początku?
Aha.
Ale coś czuję, że tutaj nie mieliśmy iść, wiecie?
Czyli to nie tam?
No, tu chyba górą.
Tylko że ja po prostu się zagalopowałem.
Tu chyba na dół.
Ale tutaj?
Tu na dół.
Aha. O, o!
Bo wiecie, fajnie mi się ślizgało na lodzie i w ogóle.
Sorry. <laughs> Co tu się stało? Ja cię nie trzymam! <laughs> Zaplątała mi się rączka!
O nie!
O!
Czuję, że omijałem mnie bardzo wiele ciekawych rzeczy.
Tak żeśmy się szczepili trochę z Kulfonem.
Bo ja cały czas tą moją podpórką od okna idę, wiesz? <laughs>
<laughs>
Ja jej nie opuszczę.
Nie opuszczę jej aż do... Oj, mogłam spaść teraz. Biegnę do was!
<laughs> Bo tu z pochodnią.
O nie.
No, tylko trochę wyżej musisz to być.
To tylko ja nie mam wyimaginowanego przyjaciela?
Teraz ja też nie mam.
O. Tup, tup. O, widzę, twoja pochodnia pojawiła się na miejscu. Pocieszę cię, już się pali.
Coolphone.
Mówisz? Aha, i tu jest platforma.
Gdzie jesteście?
Poszliśmy tam trochę dalej.
Okej. O, hello.
Tylko że to się samemu kręci dosyć wolno.
Pomóc ci?
Idę zobaczyć, co jest w tych domkach jeszcze.
Chyba że my to kręcimy nie w tą stronę.
Co to jest to?
Poczekaj na razie. W sensie ty kręć, a ja idę zobaczyć, czy to się podnosi. My to kręcimy nie w tą stronę.
O, to słychać. Ja! Ja kuniki!
<laughs>
Ui. Nie wiem, czy tutaj trzeba przejść, ale... A wiecie, że tam można było w sumie... Aha, w sumie chyba...
W sumie to już nie można, mówisz?
Bo tam można było chyba zejść na dół normalnie po schodkach, nie?
Tak.
What?
Co tam masz? Tam są laski do zabierania ludzi ze sceny, ja po to idę.
<laughs> A ja idę otworzyć drzwi. Ej, tutaj jest kamyk!
Gdzie?
Taki duży, na dole koło drzwi.
Mhm.
A nie, to Śnieżka. O.
Au. Dobra, nie umiem tam skakiwać. Tutaj są drugie drzwi.
Gdzie są drzwi?
O nie, nie mogę ich otworzyć.
Ta śnieżka się powiększa, jak ją turlasz?
Nie wiem, nie turlam jej.
Po śniegu? Po śniegu?
Aha, bo tu można Aha!
No, nie wiem.
To tam można wyjść do góry, tak?
Nie, można było zejść na dół.
Aha. Dobra.
Nie kumam.
Ja idę, bo tam coś widziałem ogólnie. <clears throat> Takie dziwne coś.
Czym jest dziwne coś?
Do którego ta laska się może przydać.
Okej.
<coughs> Okej, tylko się nie zmieszcz. A dobra, już przeszedłem. Bo
Nie mam zielonego pojęcia, co tu trzeba zrobić.
tam jest takie coś jak tyrolka.
Tu trzeba coś spuścić na dół.
Tak to fajnie wygląda.
Tą kulkę, Bloczu. Trzeba ją wywindować do góry, spuścić tutaj na dół. I ona musi nam otworzyć te drzwi. Cześć.
Spoko, tylko teraz wywinduj kulkę na górę, wiesz?
No. No tą windą ja ci ją przekręcę, a ty tam wepchniesz kulkę.
A.
<laughs> Zrobiłem schodki.
Okej. A my idziemy otworzyć drzwi. Dobra, to ja ci na dół puszczam. O, czekaj.
Spoczko, ja już zacznę zaraz kulać w tamtą stronę mniej więcej. Bo to trochę trudne jest. Taką kulę wykręcić.
No bo ona jest taka jakaś niekontrolowalna trochę, nie?
No. Trochę bardzo.
Ej, utknęło. Nie, dobrze jest. A jakby się złapał i ciągnął ze sobą? To nie wyjdzie jakoś tak lepiej? Coolphone? Czemu się śmiejesz?
Tak? To nie ja,
To ja.
Nie?
Bloczu.
Aha.
No powiem ci, że ciągnięcie jej nie ten.
Nie da się.
Ale przynajmniej ją wyhamowałem.
Nice.
To w sensie taranem tamtego, tak?
Tak.
Aha. Kurde, tu mam drzwi zamknięte i nie mogę ich otworzyć.
Dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie. <laughs>
Tylko szkoda, że mnie tnie.
No mnie też coś przycięło. Widocznie coś z hostem. Hehe.
Ha, ha. A to co wy z tą kulką? Wy ją na górę wywozicie?
Tak, żeby ją tam spuścić ścieżką i żeby wyważyła drzwi.
Tak?
Jak będziesz ją już stabilnie trzymał, daj znać.
Ciągaj.
Aha, tutaj, tędy! No. Ma to sens. Pomóc wam?
Spadłem na dół z kulką.
O nie!
To po co jest to wejście tam na górę tych domków?
W takim razie.
O, ja też spadłam.
Bo każda rzecz ma kilka rozwiązań. Jak rzekł Kulfon.
O.
No dobrze, ale tam się... Tam.
No tak, bo ty zrobiłeś save'a, nie wyważymy tych drzwi.
Czemu nie?
A nie, dobra, bo ty tu jesteś. Dobra, tak.
No.
Ja tam tylko schodki otworzyłem. Gdzie to?
Au.
Tu jest ta kula.
No, kula utykła.
Czekaj, czekaj, bo nie rozwijaj na razie, bo się sznurek luzuje, a kula go przycisła, także musisz podciągnąć trochę do góry ten cały podest.
Okej.
Okej. Teraz musimy jakąś tą kulę tam rozklinować i ją wepchnąć. <laughs>
Chyba że ją zrzucimy.
Ciekawym jak, cokolwiek z nią zrobić, nie? Ona się zaklinowała tak, że na amen.
<laughs> Faktycznie ona się nie ruszy po prostu.
Najpewniej musimy w jakiś sposób wykminić, jak tam przejść teraz.
Tak. <laughs> To trudna misja jest. Nie mam pojęcia, co tu zrobić z tym. Tak szczerze. Że nam się to zablokowało. W sensie, no bo... Ale dobra, każdy etap ma ileś...
A gdyby spuścić tą platformę i ona by się przechyliła i mogłaby spaść pod kulę i wtedy podnieść to tym.
No. Możemy próbować.
Myślisz, że ona taka sprytna jest, że się przychyli? Jak ona chyba tylko góra-dół pracuje, chyba nie jest aż tak inteligentna, żeby się... Widzisz? <clears throat> To się nie uda.
Czyli nie zadziałało.
Nie.
Jeszcze ewentualnie... Tu opuszczasz czy w górę? Dobra.
Podnoszę.
Ale tak szczerze, jeżeli chcecie zobaczyć, czy udało nam się wybrnąć z tego bez resetowania poziomu, to zapraszam Was bardzo serdecznie do Blocza, u Blocza dalszy ciąg tej rozgrywki. Zapraszam do chłopaków na kanały, linki macie w opisie, karcie, ekranie końcowym. Trzymajcie się ciepło i życzymy Wam miłego dnia. No to cześć, pa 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 pa!
Bajo!
Bam, bam.